Witanko. Dzisiaj takie podsumowanie, ranking moich najlepszych sprzętów. No, tym razem tylko te, które mam w domu, bo w garażu jest jeszcze kilka, w tym B pięćset pięćdziesiąt, który jest na dole tej listy, który gra bardzo ładnie, jak na swoją kategorię. No ale wszystkie te powyżej od D T siedemdziesiąt pięć to już jest właśnie taka wyższa liga. Mimo że B pięćset pięćdziesiąt może podjeżdżać do tego, tyle że ten go przebija głośnością, jakością, ale B pięćset pięćdziesiąt naprawdę ma ten basik mocny. No ale dobra, już tak jadąc od Panasonica. No to gra najładniej, ma najlepsze soprany, basy nie są złe, ale oczywiście każdy wyższy, jak te J V C czy Sharp, które za chwilę będę pokazywał, basu mają o wiele więcej i więcej mocy, ale to i tak jest bardzo głośne, bardzo mocne. No ale teraz przechodzimy do tych większych potworów. No może jeszcze tak na koniec, no tutaj oprócz jakości dźwięku jest też magnetofon, którego sobie cenię. Magnetofony jak dla mnie są bardzo przydatne. Ja nadal słucham kaset, mam ich z około pięćdziesięciu i to jest funkcja, której w nowszych, tych najnowszych modelach trochę mi brakuje. No ale dobra, przechodzimy do następnego w kolejności. Dobra, następne w kolejce jest to. Mimo że jest najnowszy, najlepiej nie gra. Z początku było małe rozczarowanie, bo no jednak gra gorzej od tych starszych modeli. Znaczy no nie ma aż takiego głębokiego basu, jest trochę pudłowato, ale po skorygowaniu, nie porównując z czymś lepszym, mocniejszym, jego naprawdę bardzo przyjemnie się słucha, nawet bardziej mi się podoba niż właśnie D T siedemdziesiąt pięć, bo no ma tego basu na pewno więcej. I D T siedemdziesiąt pięć też wcale nie ma jakiejś lepszej jakości tego basu, bo tam też jest taki trochę pudłowaty. Tylko że tutaj jest trochę bardziej pudłowaty, ale po skorygowaniu jego mi się lepiej słucha niż D T siedemdziesiąt pięć, bo jednak tego basu on ma więcej. Soprany też wcale nie są takie złe. Troszeczkę takie chińskie, takie no jakby z tych gorszej jakości plastikowych sprzętów, jakiś tam yy, już te nowe Sharpy też już trochę zeszły na psy w przeciwieństwie do tych starych, albo te Manty.
Także no jego tak trochę z tym porównywałem, ale po skorygowaniu jest całkiem ładnie, nawet mi się podoba, co już wielokrotnie Wam pokazywałem. Także następny w kolejności. Zastanawiam się, aha, no jeszcze oczywiście to jest najbardziej funkcjonalne. Nie gra on najlepiej, ale jest najbardziej funkcjonalny. Tutaj jest i ten Blue Touch, i to zapamiętywanie wszystkiego, i ustawianie godziny automatycznie od radia, i zapamiętuje ostatni utwór, yy, ostatnio i moment, czy to z, z pendrive'a, czy to z C D. Włączamy go, dajemy C D i on nam gra od, od utworu, który ostatnio słuchaliśmy, nie? Także to też jest fajne, wygodne. Właśnie brakuje mi tego w Sharpie. I tak następny w kolejce. Ciężko mi jest powiedzieć, którego ustawić w jakiej kolejności na moim rankingu, bo ten jakościowo dźwiękiem i mocą bardziej mi się podoba niż stary J V C, ale ma duże braki w funkcjonalności. Co z tego, że jest tu radio z R D S-em, ale to radio tutaj gra słabo. Słabiej niż w B pięćset pięćdziesiąt, lepiej niż w starym D T trzydzieści siedem, którego już w ogóle w tym rankingu nie uwzględniam, bo to jest taki ranking tych najmocniejszych bestii. Hmm. A U X też tutaj gra słabo. Jedyne źródła, które grają na nim dobrze, to jest właśnie U S B, iPod, tyle że mój iPod jest trochę taki powolny, przymulony. Jak przelecą na nim ze dwa trzy utwory, trzeba ten, mm, tą klapkę otwierać i, i poganiać, żeby to dalej chciało grać. No można też z kabla przez U S B tego iPoda słuchać, ale tam tak samo trzeba trzymać tego iPoda w rękach i sobie te utwory poganiać, bo jak już mówiłem, on zagra dwa trzy utwory i się muli, kręci. To nie jest zależne od internetu. To jest, no, widać, wina iPoda. No, mam takiego najtańszego iPodzika, żeby sobie w ogóle to sprawdzić. No i okazało się, że to z niego właśnie gra, fajnie gra. No i ten Sharpik gra pięknie, on mi się najbardziej podoba. Taki najpełniejszy, najmocniejszy ten dźwięk. Soprany wcale nie są złe. On naprawdę ma kopa. Największego kopa ma z tego wszystkiego.
On łupie niemiłosiernie, jak to ktoś tam napisał u mnie w komentarzach, no bo taka jest prawda. On łupie naprawdę bardzo mocno i to mi się bardzo podoba. On też gra fajnie, soczyście, tak no. Jemu nic nie brakuje, on nawet bez korekcji gra lepiej od wszystkiego, co mam. Ale jakby go jeszcze skorygować, to by była bajka. Nie wiem, może kiedyś sobie sprawię jakiegoś iPhone'ika, gdzie będzie korektor i będzie, nie będzie problemu z odtwarzaniem w kolejności, będzie mogło sobie wszystko lecieć tak jak z telefonu, bo iPod jest trochę słaby. No i co? Tutaj jeszcze C D gra dobrze. U S B, iPod, C D to są te trzy źródła, które grają na nim najlepiej. No tyle, że C D już nie zapamiętuje i U S B nie zapamiętuje ostatnio słuchanych utworów. Jak na przykład mam kilkaset na pendrive'ie, to muszę się tutaj naklikać. Chociaż pilota też już sobie zamówiłem, nie wiem skąd mi on będzie szedł, ale no podobno ponad dwa miesiące ma iść, także pewnie może pod koniec wakacji dopiero tego pilota zobaczę. Teraz leci z C D i zawsze jest od pierwszego utworu, bo on nie zapamiętuje tak nowy J V C. Także tutaj też trzeba się naklikać. No ale dobra, już zostawmy Sharpa. Sharp to jest dźwiękowo bajka, ale też trochę funkcjonalnością odbiega już od tego J V C. No i idziemy do ostatniego. Dobra, tego na razie trochę odstawiłem. No ale no jakby nie było, on gra lepiej od nowego J V C. Gra tak trochę klasyczniej, jak stare dobre sprzęty. Można z niego wyciągnąć więcej basu, co nie, nie zawsze jest potrzebne, no ale jednak można. No i ten bas mimo wszystko jest taki bardziej poruszający, głęboki. Nowy, jak się z nim zestawi bezpośrednio, bo jak się słucha nowego, nie, nie porównując z tym, to nowy też gra ładnie, ale jak już się włączy obydwa naraz, to ten jednak tymi basami zmiata nowego. No i tutaj nie ma co dyskutować. Na razie sobie słucham nowego, bo mi się podoba, bo jest nowy, ale podejrzewam, że jakby mi się tak już osłuchały wszystkie po dłuższym czasie, to tego by mi się słuchało nadal najlepiej. I ciężko mi się też zdecydować, czy wolałbym zostać z tym, czy z Sharpem, chociaż ja ciągle upieram się przy Sharpie. No ale tutaj przynajmniej radio. Ja właśnie lubię radia często słuchać, jak mi się nie chce tam obsługiwać żadnych innych sprzętów. Radyjko sobie zawsze gra.
I tutaj radio gra najlepiej, nie tak jak w Sharpie, gdzie radio gra bez sensu. Nowy J V C też oczywiście tylko na Bluetouchu gra w miarę dobrze po skorygowaniu, bo tam radio, C D i U S B już nie gra aż tak dobrze jak, jak właśnie ten Bluetouch, którego można z telefonu skorygować. A tutaj wszystko gra dobrze. Tutaj i A U X gra dobrze, jest magnetofon, co jest ważne, dlatego to jest chyba taki, można powiedzieć, mój top jeden, no bo ja lubię magnetofon. Poza tym mam tylko w D T siedemdziesiąt pięć dobry magnetofon, a D T siedemdziesiąt pięć już powiedzmy o jakieś pięćdziesiąt procent, jak nie więcej, słabiej, basowo gra. Oczywiście jakościowo jest trochę lepiej, tam przynajmniej te soprany są najlepsze. No ale tak mm, ogólnie jakościowo to gra lepiej. No i co? No jest magnetofon, który gra bardzo dobrze. Jest radio, które gra bardzo dobrze. A U X też gra bardzo dobrze. C D gra bardzo dobrze. Radio, chyba już się powtarzam. No ale no wychodzi na to, że ten jest jednak najlepszy. No Sharp go przebija mocą i tymi detalami trochę takimi, tam są bardziej podkreślone te takie elektroniczne smaczki, tam się lepiej słucha. Też i w tym słabszym, znaczy no słabszym, w tym nowym, ale słabszym J V C też te smaczki takie elektroniczne, jakieś tam takie bębenki, werbelki brzmią lepiej niż w tym, bo tu jest to właśnie tak trochę wygłuszone. Oczywiście na telefonie też to można sobie w miarę dobrze skorygować, ale tak ogólnie ten chyba jest i tak najlepszy. Każdego z osobna słuchając, one wszystkie są fajne, no ale tak podsumowując, wychodzi na to, że ten i tak jest najlepszy. No i dobra, już nie przeciągam, tak żeby było, była jasność, którego sobie najbardziej cenię. Bo wiadomo, że słuchając każdego z osobna, każdy ma swój urok, każdy gra dobrze, ale to jest raczej mój top jeden. B dziewięćdziesiąt dziewięć, którego ma w pra-, mam w pracy, jest o wiele gorszy. Dźwiękowo jest bardzo podobny, chociaż ten i tak odrobinę czyściej gra. No ale tam już magnetofon mi siada. Tam nie ma M P trzy, nie ma wyświetlacza świecącego. Tamten tak jest, bo jest dla radia, jest bardzo dobry w pracy, najlepiej mi się słucha radia, żeby jakoś tam niespecjalnie ech, się bawić w jakieś podłączanie, obsługiwanie czegoś. Włączam tam sobie radyjko i gra ten B dziewięćdziesiąt dziewięć, super. A w domu mogę się bawić czym chcę. Kasetka, C D, A U X. No U S B tutaj nie podłączę, ale mm, to akurat nie jest jakąś ujmą, bo mogę sobie A U X-a podłączyć i z telefonu też mogę słuchać wszystkiego. U S B to jest tylko taki dodatek, który ma Sharp i najnowszy J V C.
No i wiadomo, też jest fajny, ale no słuchając sobie, chcąc posłuchać czegoś z U S B, trzeba tam sobie coś wrzucić z komputera, nie? A z AUXa można sobie podłączyć telefon i, i sobie słuchać czego chce. No dobra, zmykam, bo już przeciągam. To trzymajcie się, hejka.